Ja nie mam czasu, to się kończ tu. Clout! Hej! Wstań z dołu, ziomuś, wstań z ziemi. Otrzep się z popiołu jak Feniks. Wszystko możesz zacząć, ziomuś, znowu. Wszystko można jeszcze zmienić. Wstań z dołu, ziomuś, wstań z ziemi. Otrzep się z popiołu jak Feniks. Wszystko możesz zacząć, ziomuś, znowu. Wszystko można jeszcze zmienić. Mówili mi, że to koniec lotu. Ja robię to tu im na pochybel. Ziomuś, ja dalej po swoje idę. Strzepuję tylko popiół ze skrzydeł, bo powstaję z niego jak Feniks. Pochopnie mogli mnie ocenić, cóż. Mówią, że mistrza czyni trening, a nauka to do potęgi klucz. Życie jest wnioskiem z mych potknięć. Jak lubisz tę melodię, to podkręć ją. Ja upadałem wielokrotnie, tylko po to, ziomeczku, by się podnieść. Yo! Wstań z dołu, ziomek, wstań z ziemi. Otrzep się z popiołu jak Feniks. Wszystko możesz zacząć, ziomuś, znowu. I wszystko można jeszcze zmienić. Wstań z dołu, ziomuś, wstań z ziemi. Otrzep się z popiołu jak Feniks. Wszystko możesz zacząć, ziomuś, znowu. Wszystko można jeszcze zmienić. Bang!
Przed Państwem wyjątkowy, jedyny, niepowtarzalny prowadzący Arkadiusz Pan Pawłowski!
Niepewne skoki, za dużo ruchów, dziś to wiem. Niepewne myśli chowają to, co chciałem mieć. A dzisiaj stare sytuacje mrożą w żyłach krew. Zaszufladkowane ich słowa niszczą prostą więź. O, o, wracasz do początku. Teraz widzę wszystko już inaczej.